Aplikacje randkowe zmieniły sposób, w jaki nawiązujemy relacje. Zmieniły rytuały, język, oczekiwania i emocje, które temu wszystkiemu towarzyszą. Dziś nie trzeba już poznawać kogoś przez znajomych w pracy czy na uczelni. Wystarczy kilka zdjęć, krótki opis i odruchowy, często bezrefleksyjny gest palcem. Tinder jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych z tych aplikacji, ale czy naprawdę służy tylko do randkowania? A może coraz częściej pełni inne funkcje, tak jak podnoszenie nastroju, zabijanie nudy, niepokoju czy maskowanie samotności, która tak często jest w ostatnich czasach spieniężana. W tym odcinku przyjrzymy się temu, jak korzystanie z Tindera naprawdę wpływa na emocje, poczucie własnej wartości i relacje. Sprawdzimy, dlaczego tak wiele osób korzysta z aplikacji, mimo że nie planują się z nikim spotkać. Jak zmienia sposób, w jaki postrzegamy siebie i innych, czy jego mechanika może prowadzić do uzależnienia behawioralnego i wreszcie, dlaczego tak często to, co miało zbliżać, zostawia użytkowników z rozczarowaniem. Zostaw lajka, suba i ruszamy. Dziś sporo materiału przed nami. Gdyby ktoś spojrzał z zewnątrz na sposób, w jaki poznajemy dziś ludzi, mógłby pomyśleć, że relacje to kwestia algorytmu, zdjęcia w dobrym świetle i odpowiednio przesuniętego kciuka czy palca wskazującego. Na co dzień ponad 75 milionów ludzi na całym świecie loguje się do Tindera, przyciąga palcem w prawo albo w lewo i czeka. Czeka na sygnał, że ktoś gdzieś tam kliknął w to samo. Biorąc pod uwagę zaplecze badań naukowych na ten temat, to nie jest już tylko aplikacja randkowa. To światowy eksperyment społeczny w czasie rzeczywistym, w którym uczestniczy więcej ludzi niż mieszka w całej Francji. Najwięcej użytkowników pochodzi z USA, ponad 7,8 miliona. W Polsce około 2,3 miliona aktywnych kont. A kto z niej korzysta? Głównie młodzi dorośli. Według globalnych statystyk aż 60% użytkowników jest poniżej 35 roku życia. Szacuje się, że w Polsce żyje dziś około 8,5 miliona osób w wieku 18-35 lat. Jeśli widzisz kolejną znajomą twarz w tramwaju, kawiarni albo Biedronce, zastanawiasz się, czy powiedzieć dzień dobry, bo wygląda znajomo, to spora szansa, że widziałeś ją właśnie tam. To właśnie ta grupa wiekowa stanowi trzon cyfrowych randek. Jest najbardziej aktywna, najbardziej narażona na wpływ, ale i najbardziej świadoma tego, jak działa ten cały mechanizm. Ale nie tylko wiek robi tu różnicę. Tinder to również miejsce, gdzie mężczyźni są większością i to zdecydowaną. Średnio 3 na 4 użytkowników to mężczyźni, kobiety stanowią tylko 24% społeczności. Można więc powiedzieć, że jeśli Tinder to szkolna dyskoteka, to panowie stoją pod ścianą z tymbarkiem w ręku, a DJ puszcza piosenki tylko dla 1/4 ekipy. Konkurencja jest zacięta, a szanse nierównomiernie rozłożone. No dobrze, ale po co w ogóle zakładać konto na Tinderze? Żeby się zakochać, żeby się umówić na kawę, żeby zobaczyć, kto byłby potencjalnie zainteresowany, gdyby zdecydować się na rozstanie z obecnym partnerem? Badanie przeprowadzone przez Szkołę Medyczną Uniwersytetu Stanforda rzuca światło na te pytania. Okazuje się, że co druga osoba korzystająca z Tindera wcale nie planuje spotkania na żywo, a 2 na 3 użytkowników było już w związku w czasie korzystania z aplikacji.
To trochę tak, jakby ktoś regularnie przeglądał oferty pracy, mimo że ma stałe zatrudnienie i nie zamierza zmieniać firmy. Po co? Z ciekawości, dla ego, dla poczucia, że nadal jest na rynku. W tej samej ankiecie użytkownicy wymieniali motywacje takie jak zabicie czasu, rozrywka, podniesienie nastroju, potrzeba potwierdzenia własnej atrakcyjności. Tinder w ich odpowiedziach nie był narzędziem do budowania relacji, ale miejscem, w którym można było chwilowo poczuć się lepiej. Jak lustro, które nie ocenia, tylko losowo pokazuje, kto by cię polubił, tyle że to lustro jest stałe podłączone do układu nagrody. A przecież przynajmniej w deklaracjach chodzi o coś więcej. Z ankiety przeprowadzonej wśród 300 tysięcy użytkowników wynika, że aż 80% użytkowników Tindera deklaruje, że szuka długoterminowego związku. Jednak podejdźmy do tego z dystansem, choćby przez tendencję do aprobaty społecznej i udzielania odpowiedzi w ankietach, które będą postrzegane jako bardziej akceptowane moralnie czy społecznie, nawet jeśli nie są zgodne z prawdą. Skoro połowa z nich nie planuje nawet wyjść z kimś na kawę, to wygląda trochę jak próba przypomnienia sobie z początkiem lutego, jakie właściwie były postanowienia noworoczne. W innym badaniu dotyczącym aplikacji randkowych ogółem 24% użytkowników w Stanach Zjednoczonych zadeklarowało, że głównym powodem korzystania z tych platform było poszukiwanie przypadkowych kontaktów seksualnych. 31% u mężczyzn i 13% u kobiet. I właśnie tu rodzi się motyw przewodni tego odcinka. Między tym, co jest deklarowane, a tym, co jest w rzeczywistości. Tinder obiecuje wiele. Relacje, bliskość, potencjalną miłość, ale często kończy się na kilkunastu swipe'ach i nieodebranym hej, co tam w wiadomościach. Jak stwierdził psychiatra Elias Aboujaoude, przepraszam, jeśli to nieprawidłowa wymowa, autor przytoczonego przed momentem badania ze Stanforda, nazywamy je aplikacjami randkowymi, ale najwyraźniej służą wielu innym funkcjom, nawet ważniejszym niż randkowanie. I może właśnie dlatego warto się przyjrzeć nie tylko Tinderowi jako technologii, ale także jako narzędziu psychologicznemu. Bo jeśli coś zmienia nasze codzienne nawyki, sposób myślenia o drugiej osobie, to nie jest już tylko aplikacja. To środowisko, które wymaga zgłębienia i po to tutaj jesteśmy. Jeśli kiedyś zapytasz kogoś, czy czuje się atrakcyjny, możesz dostać odpowiedź, która wcale nie będzie zależeć od lustra, tylko od ostatnich 10 minut na Tinderze. Właśnie tam, w przestrzeni kilku zdjęć i kilku zdań w opisie, rozgrywa się codzienny trening poczucia własnej wartości. Trening, po którym większość przynajmniej raz poczuła się albo lepiej niż zwykle, albo znacznie gorzej. Tinder nie prosi o list motywacyjny. Nie pyta, czy jesteś empatyczny, zabawny, wierny w relacjach. Tinder daje 3 sekundy. Zdjęcie, klik, dalej. Zdjęcie, klik, dalej. Jak taśma produkcyjna. Algorytm nie zna historii, ale, co najważniejsze, zna statystyki. Badanie z 2017 roku opublikowane w czasopiśmie Body Image wykazało, że użytkownicy Tindera mają istotnie niższą samoocenę niż osoby, które z aplikacji nie korzystają.
Dotyczyło to zarówno oceny własnej twarzy, sylwetki, jak i ogólnego zadowolenia z ciała. Co ciekawe, najbardziej cierpieli na tym mężczyźni. Statystycznie rzecz biorąc, mężczyzna swajpuje w prawo średnio 46% profili, podczas gdy kobieta tylko 14%. Efekt? Jeden mecz dla faceta może wymagać nawet kilkuset prób. Aplikacja zmusza do ciągłej prezentacji, do walki z własnym wizerunkiem, do selekcji zdjęć, poprawiania proporcji, pisania biogramu, który nie brzmi jak CV ani autoironiczny podpis mema. W praktyce Tinder promuje coś, co psychologia nazywa samouprzedmiotowieniem, czyli postrzeganiem siebie przez pryzmat oceny zewnętrznej. W efekcie wielu użytkowników zaczyna myśleć o sobie jako produkcie do zaprezentowania. Gdy nie pojawiają się dopasowania, odświeżają zdjęcia, jakby polerowali wystawę sklepową. Z czasem pojawia się frustracja, poczucie winy, że coś robią nie tak. W 2023 roku aż 85% analizowanych badań wskazywało na negatywny związek między korzystaniem z aplikacji randkowych a zadowoleniem z własnego wyglądu. Uczestnicy częściej deklarowali kompleksy, niezadowolenie z ciała, w skrajnych przypadkach nawet objawy zaburzeń odżywiania, a nawet unikanie realnych kontaktów przez lęk, że na żywo wypadną gorzej. Tinder staje się lustrem, w którym chcemy zobaczyć potwierdzenie swojej wartości, ale to lustro często zniekształca obraz. I nie dlatego, że pokazuje kłamstwa, ale dlatego, że pokazuje tylko fragment wycięty z kontekstu, oderwany od całości. Czy to znaczy, że Tinder szkodzi samoocenie zawsze i każdemu? Nie. Ale jeśli ktoś korzysta z niego po to, by poczuć się lepiej ze sobą, może dostać odwrotny efekt, bo to nie narzędzie wzmacniające, tylko filtrujące. A filtr, jak wiadomo, może zarówno podkreślić walory, jak i ukryć to, co prawdziwe. Wyobraź sobie automat do gry. Wrzucasz monetę, ciągniesz za dźwignię, coś się kręci, serce bije szybciej, wypadają trzy symbole i wygrywasz. Albo nie, i grasz dalej. To mniej więcej ten sam mechanizm psychologiczny, który działa w Tinderze. Każdy swipe to mikrohazard. Możesz trafić albo nie. Możesz dostać match, wiadomość, a może nawet zaproszenie na kawę, ale najczęściej nie dostajesz nic. I to właśnie to może sprawia, że zostajesz w grze. Psychologia zna ten schemat od dawna. Jest to najpotężniejszy znany mechanizm warunkowania behawioralnego. Oparty na nieprzewidywalnej nagrodzie, która pojawia się tylko czasem, ale wystarczająco często, żeby uzależnić. Badania pokazują, że Tinder właśnie tak działa. Użytkownicy na całym świecie wykonują ponad 1,6 miliarda swipe'ów dziennie. Aplikacja została zaprojektowana tak, by generować napięcie i ekscytację. Szybkie, proste gesty, brak opóźnienia, szybka nagroda lub jej brak, odgłos, animacja, wszystko po to, by uruchomić układ nagrody w mózgu. Ten sam, który reaguje na czekoladę, hazard i nowe powiadomienia z social mediów. Dopamina, neuroprzekaźnik odpowiedzialny za motywację i przyjemność, odgrywa tu kluczową rolę. Każdy mecz wiąże się z jej wyrzutem, ale co najważniejsze, dopamina nie pojawia się wtedy, gdy dostajemy nagrodę, tylko wtedy, gdy jej oczekujemy.
To właśnie dlatego samo przeciągnięcie w prawo i czekanie potrafi być bardziej uzależniające niż sam kontakt z drugą osobą. Możemy powiedzieć, że korzystanie z Tindera aktywuje te same struktury mózgu, co inne zachowania uzależniające. Dopasowania pełnią rolę emocjonalnych symulantów, jak silne, choć nietrwałe zastrzyki dopaminowe. Nie bez powodu powstała już nawet specjalna skala PTUS, czyli Problematic Tinder Use Scale, opracowana przez zespół psychologów pod kierunkiem Gabora Orosza. Ta skala mierzy kompulsywne nałogowe korzystanie z aplikacji mimo negatywnych konsekwencji, takie jak stres, poczucie straty czasu, niska satysfakcja z relacji i objawy depresji. Najsilniejszym predyktorem uzależnienia jest używanie Tindera jako sposobu na regulację nastroju i poprawę samooceny. Mechanika swipowania działa tu jak emocjonalna loteria. Albo dostajesz dopasowanie i przez chwilę czujesz się atrakcyjny, pożądany, albo nie i wtedy wracasz po więcej, bo może kolejny swipe przyniesie to, czego szukasz. W 2023 roku firma Savanta opublikowała badanie, w którym ponad 90% użytkowników Tindera z pokolenia Z deklarowało frustrację związaną z aplikacją, a 21% mówiło o dating app fatigue. To stan, który określa emocjonalne wypalenie wynikające z ciągłego cyklu dopaminowego, swipowania, oczekiwania, nadziei, zawodu i powtarzania tego całego procesu. Jak w wywiadzie stwierdziła dr Stephanie Tong, badaczka relacji cyfrowych, platformy randkowe po cichu zmieniają uwagę ludzi i zmieniają oczekiwania wobec potencjalnych partnerów i subtelnie wpływają na ich decyzje dotyczące tego, których partnerów wybierać. Czy zatem Tinder uzależnia? Jego mechanika oparta jest na tych samych zasadach co wiele nałogów behawioralnych, a to znaczy, że jeśli korzystamy z niego kompulsywnie, w odpowiedzi na nudę, stres, samotność, efekt może być odwrotny do zamierzonego. Można w nim nie tylko nie znaleźć związku, ale jeszcze stracić czas, energię i komfort w zamian za krótkotrwały zastrzyk dopaminy. W teorii Tinder miał rozwiązać problem samotności, połączyć tych, którzy nie mają z kim pójść do kina, napić się kawy czy po prostu pogadać. Ale gdy spojrzymy na wyniki badań, okazuje się, że w praktyce może to być zupełnie odwrotne. Zacznijmy od najważniejszego pytania. Czy Tinder zmniejsza samotność? Na pierwszy rzut oka? Tak. Setki potencjalnych rozmówców, wiadomości, dopasowania. Tylko że to samotność zapełniona interakcjami, a niekoniecznie relacjami. Psycholodzy zajmujący się wpływem aplikacji randkowych na dobrostan zauważyli, że intensywne korzystanie z Tindera może wiązać się z pogorszeniem nastroju, wzrostem lęku oraz poczuciem emocjonalnego przeciążenia. Uczestnicy badania zostali przebadani pod kątem motywacji.
Czy korzystają z Tindera dla zabawy, dla seksu, z nudy, dla walidacji, częstotliwości korzystania z aplikacji oraz wskaźników samopoczucia, czyli radości, smutku, napięcia i lęku. Osoby, które korzystały z Tindera kompulsywnie, deklarując potrzebę stałego sprawdzania aplikacji, częściej doświadczały obniżonego nastroju, silniejszego smutku i napięcia i bardziej wyraźnego poziomu lęku. Co więcej, motywacje związane z porównywaniem się z innymi oraz potrzeba walidacji okazały się silnie powiązane z niższym dobrostanem psychicznym. To nie błąd systemu. To mechanizm, który działa dokładnie tak, jak został zaprojektowany. Bo Tinder nie dostarcza trwałego poczucia więzi, tylko potencjał więzi. A potencjał, jeśli nie zostanie zrealizowany, może działać jak obietnica bez pokrycia. Pojawia się samotność wynikająca nie z braku ludzi wokół, tylko brak sensownych, głębokich połączeń. Co więcej, aplikacja ta wzmacnia lęk przed oceną społeczną. Skoro wiem, że ktoś może mnie przyciągnąć w lewo na podstawie jednego zdjęcia, zaczynam inwestować w swój wizerunek, a nie w relacje. A to autostrada do chronicznego napięcia, perfekcjonizmu i lęku społecznego. Ale kiedy strategia radzenia sobie z trudnymi emocjami opiera się na niepewnej gratyfikacji z zewnątrz, to nie działa długofalowo. Takie mechanizmy działają trochę jak fast food psychologiczny. Poprawiają samopoczucie na chwilę, ale nie odżywiają. Przeciwnie, z czasem osłabiają naszą odporność emocjonalną. W kombinacji z pogłębieniem samotności tworzy to błędne koło. Ludzie sięgają po Tindera, bo czują się samotni. Po korzystaniu z niego przez pewien czas czują się jeszcze bardziej samotni, a emocje, które wymagają czasu i cierpliwości, oddalają się i wydają się być jeszcze bardziej niedostępne. Ile osób, które korzystają z Tindera, faktycznie spotyka się na żywo z kimś, kogo tam poznały? Według danych z 2024 roku tylko 1 na 10 dopasowań prowadzi do spotkania w rzeczywistości. To oznacza, że 90 dopasowań zostaje w sferze cyfrowej, jako nierozpoczęta lub niedokończona rozmowa, nieodebrana wiadomość lub klasyczny ghosting. Tylko 12% użytkowników Tindera deklaruje, że weszło dzięki aplikacji w trwały związek. Niestety nie mamy informacji, co dokładnie oznacza trwały związek. Dla niektórych może być to kilka miesięcy, dla niektórych kilka lat, a dla niektórych małżeństwo. To zaledwie niewielka garstka w porównaniu z liczbą tych, którzy twierdzą, że właśnie po to tam są. Przypomnijmy, w badaniu z 2022 roku 80% użytkowników zadeklarowało, że szuka na Tinderze długoterminowej relacji. Nawet jeśli przyjmiemy tę statystykę za prawdziwą, oznacza to, że zaledwie 15% tych, którzy deklarują chęć poważnego związku, faktycznie go tam znajduje. Reszta pozostaje w stanie zawieszenia między oczekiwaniem a zdarzeniem z realiami i właśnie to staje się źródłem frustracji. Pojawia się rozczarowanie spowodowane wysokimi oczekiwaniami wobec aplikacji i niskimi realnymi rezultatami. Z czego to wynika? Po pierwsze, nadmiar możliwości. Kiedy masz teoretycznie dostęp do setek tysięcy potencjalnych partnerów, każda osoba, którą spotykasz, staje się tylko jedną z opcji.
Efekt? Decyzje są mniej zaangażowane, szybciej porzucane są rozmowy. Relacje traktowane są jak zawartość koszyka na Allegro. Można dodać, można usunąć, nic się nie stanie. Po drugie, zjawisko ghostingu. Tinder sprzyja zrywaniu kontaktu bez słowa, bo nie wymaga żadnej odpowiedzialności. Według jednego z badań ponad 60% respondentów przyznało się do ghostowania kogoś, a 85% doświadczyło ghostingu ze strony innej osoby. Jako jedne z najczęstszych przyczyn wymieniano nieatrakcyjną osobowość, niepożądane zachowania, np. agresję, brak gotowości na związek czy zainteresowanie kimś innym. Niektórzy nawet traktowali to jako naturalny element aplikacji randkowych, po prostu kontakt bez zobowiązań. Na koniec wypalenie randkowe, o którym już wspominaliśmy, oraz dysproporcja płci użytkowników i fakt, że na jedną kobietę przypada trzech mężczyzn. Czyli zamiast głębokiej relacji frustracja. Korzystanie z aplikacji przeradza się w scrollowanie. Ale żeby nie było jednostronnie, Tinder może prowadzić do trwałych związków. W USA ponad 400 tysięcy małżeństw zostało zawartych dzięki tej aplikacji od początku jej istnienia. Dla niektórych to miejsce, w którym udało się znaleźć kogoś na stałe. Trzeba wziąć wzmiankę na to, że są to raczej wyjątki stanowiące zaledwie kilka, kilkanaście procent ogółu, a nie częsty finał historii. Tinder w powszechnym odbiorze bywa kojarzony z uzależnieniem, ghostingiem i rozczarowaniem. Trudno się temu dziwić. Wiele badań, które omówiliśmy wcześniej, pokazuje ciemne strony korzystania z tej aplikacji, ale nawet narzędzia o dużym potencjale ryzyka mogą w określonych warunkach przynosić korzyść. Dla wielu użytkowników Tinder okazuje się przestrzenią, w której można zacząć budować kontakt z drugim człowiekiem tam, gdzie w świecie byłoby to zbyt trudne. Dla osób z lękiem społecznym, introwertyków, osób po trudnych relacjach lub tych, którzy po prostu nie czują się komfortowo w bezpośrednich kontaktach, aplikacja staje się buforem. Dla młodych dorosłych z wysokim poziomem lęku Tinder bywa pierwszym krokiem w kierunku kontaktu z innymi. Pozwala na interakcję w kontrolowanych warunkach, we własnym tempie, bez konieczności wystawiania się od razu na ocenę w przestrzeni fizycznej. To trochę jak trening umiejętności miękkich. Jest też drugi, często niedostrzegany aspekt. Tinder jako narzędzie inkluzywne. W małych miejscowościach, na obszarach o ograniczonym dostępie do różnorodnych środowisk społecznych, czy w kręgach, gdzie tematy związane z orientacją seksualną wciąż bywają tabu, aplikacje randkowe stają się oknem na świat. Osoby LGBT z terenów pozamiejskich wskazują Tindera jako jedno z nielicznych miejsc, gdzie mogłyby bezpiecznie eksplorować swoją tożsamość i budować relacje, których wcześniej w ich otoczeniu po prostu nie było. Tinder może też paradoksalnie wspierać rozwój osobisty. Niektórzy użytkownicy przyznają, że dzięki regularnym rozmowom i interakcjom nauczyli się lepiej opowiadać o sobie, precyzyjniej określać swoje potrzeby i granice, a także szybciej rozpoznawać, czego oczekują w relacjach.
I wreszcie Tinder może faktycznie łączyć ludzi. Wspomnieliśmy o małżeństwach w USA. Założę się, że też wśród Was są osoby, które poznały swojego partnera, partnerkę na Tinderze. To nie są przypadki, które można ignorować. Dla części osób Tinder rzeczywiście był jedną decyzją, jednym kliknięciem, które otworzyło drzwi do prawdziwej i zdrowej relacji. Tinder może być powierzchownym źródłem dopaminy albo miejscem głębszego kontaktu. Może być ucieczką od emocji albo próbą ich przepracowania. Może wciągać, a może też pomagać oswajać. Mógłbym powiedzieć, że narzędzie nie jest ani dobre, ani złe, tylko sposób, w jaki go używamy, decyduje o jego wpływie, ale tego nie powiem. Podkreślę w tym punkcie, że funkcjonalności i interfejs Tindera zostały zaprojektowane tak, aby manipulować decyzjami i zachowaniami użytkowników. Mając tę wiedzę, mam nadzieję, że jeśli z niego korzystacie, to zaczniecie zauważać to, co nie jest zauważalne na pierwszy rzut oka i przyciągniecie do siebie tylko te pozytywne strony. A jeśli zawiedzie również czynnik ludzki, to znajdziecie to, czego szukacie w innym miejscu. Przeszliśmy dziś przez masę badań i danych statystycznych z wielu krajów. Nie ma wielu aplikacji, których fenomen byłby tak dobrze prześwietlony. Wszystkie źródła, na których oparty był dzisiejszy odcinek, znajdziecie w opisie. Dzięki i do zobaczenia następnym razem.